Przechodzimy teraz do dzisiejszej lekcji. Przepiszcie proszę pięknie do zeszytów temat Wszystkich Świętych, tak jak to jest napisane w prezentacji. Dużą literą Wszystkich Świętych. Dzisiaj będziemy pracować z tekstem, który umieściłam w prezentacji. Nie macie go w swoich książkach, także pracujemy z tym, co jest umieszczone w prezentacji. Jeśli macie możliwość wydrukowania, to bardzo proszę. Wtedy będziecie mogli mieć go przed sobą, a wygląda to w ten sposób. Wszystkich Świętych. Ja pozwolę sobie teraz przeczytać ten tekst. Posłuchajcie uważnie. Wszystkich Świętych. 1 listopada obchodzimy wyjątkowe święto. Rankiem jeżdżę wtedy z rodzicami na cmentarz. Spotykamy się tam z wujkiem, ciocią, babcią i dziadkiem. Razem odwiedzamy rodzinne groby, składamy kwiaty i zapalamy znicze. Wspominamy bliskie osoby, których już nie ma wśród nas. Najbardziej lubię zatrzymywać się przy miejscu pochówku mojego pradziadka. Mama mówi, że był bohaterem i bardzo dobrym człowiekiem. Co roku przynoszę na jego grób świeże chryzantemy. Jest mi trochę smutno, że nigdy go nie poznałam. Będę jednak zawsze o nim pamiętać. O czym jest ten tekst? Czy znacie, czy słyszeliście kiedyś, czy ktoś mówił Wam już o takim święcie w Polsce, które nazywa się Wszystkich Świętych? To jest święto obchodzone w Polsce. W Anglii nie mamy tego święta. W dniu 1 listopada, czyli jutro w Polsce, mamy święto. Co roku, każdego roku 1 listopada mamy święto. Wtedy nikt nie chodzi do pracy, nie chodzimy do szkoły, wszyscy mają wolne. Tutaj w tym tekście dziewczynka, taka uczennica, która chodzi w Polsce do szkoły, opowiada Wam o tym święcie. Co się wtedy robi? Jest to Dzień Wszystkich Świętych, czyli wtedy wspominamy wszystkie osoby, które już odeszły, które zmarły. Dziewczynka pisze tutaj, że jeździ wtedy z rodzicami na cmentarz. Co to jest cmentarz? Cmentarz to jest takie miejsce, gdzie znajdują się groby. Takie groby.
I tam spoczywają wszyscy zmarli. Dziewczynka pisze dalej, że spotyka się tam wtedy z całą swoją rodziną, z wujkiem, ciocią, babcią i dziadkiem. Razem odwiedzają rodzinne groby. Składają na nich kwiaty i zapalają znicze. Popatrzcie, tak wyglądają chryzantemy. To są takie specyficzne kwiaty, które zanosi się w Polsce 1 listopada na groby, aby te groby pięknie wyglądały. Zapala się również takie specjalne znicze, lampki. Dziewczynka wspomina tutaj również, że lubi zatrzymywać się przy miejscu pochówku swojego pradziadka. Mama opowiada jej historię o pradziadku i pisze tutaj również, że co roku przynosi na jego grób świeże chryzantemy. To jest taka charakterystyczna dla Polski piękna tradycja. W dniu 1 listopada wszyscy spotykają się całymi rodzinami na cmentarzu, przy grobach swoich bliskich. A po co tak się dzieje, jak myślicie? Po to, aby o nich pamiętać, wspominać ich, modlić się za nich. Pierwsze zadanie do dzisiejszej lekcji będzie polegało na tym, abyście pisemnie w zeszytach spróbowali odpowiedzieć na kilka pytań do tego tekstu i do tego, co przed chwilą powiedziałam. Ja te pytania mam tutaj wypisane w moim laptopie i przeczytam je teraz. Pierwsze pytanie. Jakie święto obchodzone jest w Polsce w dniu 1 listopada? Jak się to święto nazywa? Napiszcie piękną odpowiedź w waszych zeszytach. Drugie pytanie. Co według tradycji robią rodziny w Dniu Wszystkich Świętych? Wyszukajcie informacji w tekście i udzielcie pisemnej odpowiedzi pełnym zdaniem. I trzecie pytanie. Co stawiamy na grobach bliskich zmarłych? Ta dziewczynka z Polski opowiada tutaj o tym, co ona wraz z rodziną stawia na grobach swoich bliskich. Zapiszcie pięknie odpowiedzi i jak zwykle prześlijcie nam zdjęcia. Życzę powodzenia i przyjemnej pracy.